W Banku Spółdzielczym w Zgierzu możesz wygrać sto tysięcy złotych.
Warto tu być.
Do zobaczenia w naszej placówce.
Załóż konto, weź kredyt lub oszczędzaj na lokacie. Ty też możesz wygrać w naszym oddziale. Załatw to po sąsiedzku.
Czy chcesz cieszyć się doskonałą rozrywką bez dodatkowych opłat? Mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum w Zgierzu oferuje cztery miesiące telewizji całkowicie za darmo. Nie płacisz ani złotówki przez pierwsze cztery miesiące. Serdecznie zapraszamy do podpisywania umów. Wystarczy podpisać umowę na dwadzieścia cztery miesiące, a telewizja trafi prosto do Twojego domu. Szczegóły oferty dostępne w biurze obsługi klienta przy ulicy Lechonia dwa w Zgierzu. Zapraszamy!
Dzień dobry, Rafał Woźniak, piątek osiemnastego lipca, czas na najważniejsze informacje w programie lokalnym Telewizji Centrum. Zapraszam. Remonty, rozbiórki, objazdy, ale też nowe chodniki, ulice i rondo. Co dokładnie dzieje się na zgierskich ulicach tego lata? Widok z góry mówi wszystko. Budowa ronda u zbiegu Dąbrowskiego i pierwszego maja to symbol tego, co właśnie dzieje się w Zgierzu. Prace są zaawansowane i rondo ma być gotowe do połowy sierpnia. To część większego projektu obejmującego osiem ulic, w tym między innymi ulicę Barlickiego.
Do końca wakacji sądzimy, że uda nam się już zamknąć projekt właśnie Cezaka, projekt Mielczarskiego. Być może uda się też odcinek od Kilińskiego do Dąbrowskiego.
Rusza także modernizacja dwóch ulic, Ciosnowskiej i Drewnowskiej, łącznie to siedemset osiemdziesiąt metrów przebudowanych ulic. Nowe nawierzchnie, chodniki, przejścia z udogodnieniami dla osób z niepełnosprawnościami i zieleń to tylko część zaplanowanych zmian. Drewnowska zostanie zmodernizowana na odcinku od Piłsudskiego do Reymonta, a Ciosnowska od Musierowicza do Orzeszkowej.
Tych prac jest wiele, nie wszystkie widać, bo część z nich oczywiście odbywa się jeszcze w, na papierze, w, w dokumentacji czy w oczekiwaniu na jakieś pozwolenia. Tych pozwoleń w zależności od tego, z czym mamy do czynienia, jest mniej albo więcej. Natomiast mamy też sporo prac w terenie.
Trwa również remont ulicy Moniuszki z zachowaniem zabytkowego bruku. To inwestycja, która ma potrwać około trzech miesięcy. Na Żytniej wykonano już kanalizację, część chodników i podbudowę jezdni. Stan zaawansowania prac szacowany jest na sześćdziesiąt procent.
Mocno wyczekiwana przez kierowców jest także przebudowa ulicy Łukasińskiego. Przetarg został rozstrzygnięty, a obecnie trwa etap projektowania dokumentacji. Trwa remont elewacji zabytkowej łaźni miejskiej, a na ulicy Dąbrowskiego planowane są kompleksowe prace w kamienicach. Przetarg już ogłoszono, a otwarcie ofert zaplanowano na dwudziestego drugiego lipca. Prace mają ruszyć jeszcze w tym roku. Miasto przygotowuje się też do modernizacji linii tramwajowej. Opracowany jest program funkcjonalno-użytkowy i trwają procedury środowiskowe. Wniosek o dofinansowanie ma zostać złożony we wrześniu. Wkrótce ruszą też prace przy projekcie nowej kolejowej. Na początek zaplanowano roboty rozbiórkowe i ziemne. Mogą być uciążliwe dla okolicznych mieszkańców, ale nie będą utrudniać przejazdu kierowcom jadącym przez Zgierz. Prace drogowe i remonty to dziś codzienność. Na efekty przyjdzie jeszcze poczekać, ale roboty w terenie nabierają tempa. Policyjna pobudka dla kierowców w Zgierzu. Od wczesnych godzin porannych funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Policji w Zgierzu prowadzili akcję Trzeźwy Poranek. Sprawdziliśmy z kamerą, jak przebiegały kontrole. Kontrole trzeźwości ruszyły już przed godziną szóstą rano. Policjanci działali jednocześnie w kilku punktach miasta, między innymi na drogach wylotowych oraz głównych skrzyżowaniach. My byliśmy przy ulicy Aleksandrowskiej, gdzie mundurowi zatrzymywali kierowców jadących w kierunku Zgierza. Chociaż większość kontrolowanych była trzeźwa, policjanci przypominają, że każda zatrzymana osoba po alkoholu to o jedno zagrożenie na drodze mniej.
Dzisiaj przeprowadzamy akcję pod nazwą Trzeźwy Poranek. Ma na celu ona wyeliminowanie nietrzeźwych kierujących z ruchu. Jak wiemy, jest to bardzo ważny problem społeczny, ale również ogromne zagrożenie dla pozostałych uczestników ruchu drogowego. Także dzisiaj w całym mieście patrole ruchu drogowego z naszej komendy przeprowadzają kontrolę trzeźwości. Tak naprawdę policjantom zależy na tym, żeby ludzie nie wsiadali za kierownicę po spożyciu alkoholu. Ja chciałbym przypomnieć, że nawet najmniejsza dawka spożytego alkoholu może spowodować zaburzenie naszej koncentracji, pogorszyć nasz refleks i zmienić decyzje, które podejmujemy za kółkiem.
Akcja zakończyła się przed południem, ale policja już teraz zapowiada, podobne kontrole będą powtarzać się i to bez wcześniejszego ostrzeżenia. A to oznacza jedno, każdy, kto wsiada za kółko, powinien dwa razy pomyśleć, zanim zdecyduje się na jazdę po alkoholu. Czy można jeździć za darmo, a i tak zapłacić? W przypadku komunikacji aglomeracyjnej jak najbardziej. Ozorków, Parzęczew i powiat zgierski podpisali nowe porozumienie z Urzędem Marszałkowskim. Chodzi o dopłaty do połączeń autobusowych, z których korzysta coraz więcej mieszkańców. Nowe porozumienie reguluje zasady współpracy i podział kosztów utrzymania linii aglomeracyjnej. Samorządy dopłacają, mieszkańcy jeżdżą bez opłat.
Samorządy zdecydowały się przejąć część kosztów związanych z funkcjonowaniem tej linii. No i w zamian mieszkańcy między innymi naszego miasta mają możliwość Bezpłatnego poruszania się właśnie autobusami obsługiwanymi przez L K A.
Ozorków dopłaci sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. W zamian seniorzy, studenci i inni mieszkańcy mogą korzystać z aglomeracyjnych autobusów bezpłatnie. Połączenia są ważne nie tylko dla dojazdów do Łodzi czy Zgierza, ale też lokalnie.
Drugi cel to również poruszanie się w obrębie naszego miasta, szczególnie w rejonach, które do tej pory były wykluczone komunikacyjnie. Mam tutaj na myśli chociażby Bugaj. Dzięki przystankowi, który mieści się bezpośrednio przy urzędzie, mieszkańcy mają również możliwość nieodpłatnego dojazdu do naszej miejskiej przychodni.
Planowane są zmiany trasy, tak by linia obejmowała więcej osiedli. Samorządy liczą, że województwo przychyli się do ich propozycji.
Zmiany przebiegu tej linii po to, żeby jakby rozszerzyć zakres tej linii w obrębie naszego miasta. Wiem, że również Parzęczew jest zainteresowany tym, żeby ta linia przebiegała dalej, czyli poza granice gminy miasto Parzęczew. Mam nadzieję, że to jest właśnie początek takiej współpracy, która umożliwi rozszerzenie siatki połączeń obsługiwanych przez łódzką kolej aglomeracyjną.
To nie tylko linia na mapie, to realna pomoc dla tych, którzy nie mają samochodu i dla tych, którzy po prostu chcą dojechać do lekarza, pracy czy szkoły. Rząd zapowiada zmiany w prawie, mają one objąć rowery, hulajnogi elektryczne i inne urządzenia transportu osobistego. Zdania są podzielone, jedni mówią w końcu, inni przesada. Dzieci do szesnastego roku życia będą musiały jeździć w kasku obowiązkowo na rowerze, hulajnodze elektrycznej, a także deskorolce. Taką zmianę rekomenduje Krajowa Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Statystyki są niepokojące. Co druga ofiara wypadku na hulajnodze to dziecko, a co trzecia takie zdarzenie kończy się poważnymi urazami. Nowy obowiązek ma zostać wpisany do ustawy Prawo o ruchu drogowym i wejść w życie jeszcze w tym roku. Ministerstwo Infrastruktury przekonuje, chodzi o bezpieczeństwo najmłodszych. Mieszkańcy osiedla Łąkowa mają dość budowy sklepu Aldi w Zgierzu. Droga rozjechana, okna drżą od maszyn, a odpowiedzi brak. Czy ktoś naprawi tę ulicę porządnie? Tuż obok bloków T B S i osiedla Łąkowa trwa budowa nowego marketu. Ciężki sprzęt rozjechał drogę przy torowisku tramwajowym. Mieszkańcy alarmują, to co położono z powrotem to tylko kostka bez wzmocnienia.
Czasem samochody ciężarowe parkują przed wjazdem, jest ciężko się dostać do osiedla. Druga droga wewnętrzna zostanie rozjeżdżona. Nie wiem, czy miasto potem to naprawi inaczej.
Czy sam inwestor?
Czy sam inwestor, na, na czyj koszt. Mieszkańcy generalnie nie są zadowoleni, ponieważ była tutaj łąka, prywatna oczywiście. Ludzie sobie tutaj spędzali z psem, chodzili sobie na spacery, a w tej chwili, wie pan, postawili mury i kto będzie z okna widać, że tak, że tak powiem, mury. Współczuję też mieszkańcom T B S-ów, bo oni będą mieli jeszcze gorzej, ponieważ wejście z tego, co ja zauważyłem, będzie z tamtej strony, czyli ruch generalnie się będzie odbywał z, z tamtej strony.
Do redakcji trafił też film z hałasem z budowy. Jeden z mieszkańców napisał, że od wibracji drżą okna w bloku. Aldi nie odpowiedziało na nasz e-mail.
Uciążliwa jest strasznie. To hałas, ubijarki chodzą. I no przede wszystkim odległość jest. Architektonicznie to w ogóle nie stroi. No i w ogóle no, konstrukcja wielka, to jakby nie z tej parafii.
Niech widzi pan o tym, to mam się nie cieszyć? No to cieszę się.
Będzie miała pani blisko?
Oczywiście, że tak.
Nie brakuje też głosów, że wreszcie coś nowego niż Lidl i Biedronka, ale nie wszyscy się cieszą. Znikają osiedlowe sklepiki, które nie wytrzymują konkurencji.
Był tutaj w, w zameczku te, tak zwanym, był sklep spożywczy, który bardzo dobrze prosperował i, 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 i człowiek prowadził go naprawdę solidnie. Niestety ze względu na to, że się pojawiają te markety, musiał zlikwidować swoją działalność.
Market prawdopodobnie zostanie otwarty jesienią, ale zanim mieszkańcy zrobią tam pierwsze zakupy, chcą, żeby ktoś porządnie naprawił drogę i wysłuchał ich głosu. Zgierz pamięta o ofiarach rzezi wołyńskiej. Na placu Kilińskiego ruszyła akcja Kwiaty Wołynia. Były mocne słowa, konkretne postulaty i apel o pamięć. Symbolicznie, ale z mocnym przekazem, na placu Kilińskiego w Zgierzu ruszyła akcja Kwiaty Wołynia. To lokalna odsłona ogólnopolskich działań, które mają przypomnieć o tragicznej historii Krwawej Niedzieli na Wołyniu. Organizatorzy domagają się nie tylko pamięci, ale też konkretnych działań od władz w Kijowie i Warszawie.
Te wszystkie zbrodnie nie można inaczej nazwać jak tylko ludobójstwem, ponieważ było to ludobójstwo, niewinni cywile, głównie Polacy, ale nie byli to tylko Polacy, ponieważ byli to również Żydzi oraz Ukraińcy, którzy nie chcieli współpracować z nacjonalistami. Zostało w bestialski sposób zamordowanych, a ich grobów jeszcze do tej pory nie wiemy niektórych gdzie są.
Postulatów jest pięć, od ekshumacji ofiar i godnego pochówku, przez sprzeciw wobec kultu zbrodniarzy, aż po zakaz symboliki U P A w Polsce. Organizatorzy nie szczędzili mocnych słów wobec postawy ukraińskich władz.
Podnoszenie pamięci o ludobójstwie na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej jest niestety niezwykle palącym tematem w relacjach polsko-ukraińskich. Ukraińcy nadal czczą zbrodniarzy takich jak Stepan Bandera czy Roman Szuchewicz, czczą organizacje jak O U N U P A, czy wywieszają czerwono-czarne flagi, czego świadkiem byłem nawet w Warszawie.
Dramatyczne historie Polaków z Kresów to nie tylko rzeź na Wołyniu. Wspomnienia tych, którym udało się uniknąć wywózki na Sybir, pokazują, jak brutalna była rzeczywistość tamtych czasów.
Byłyśmy na liście, miałyśmy być z mamą wywiezione na Syberię. Tylko jakaś znajoma miała chody i nas wykreśliła.
Po konferencji rozpoczęto rozdawanie ulotek i kwiatów lnu, symbolu ofiar rzezi wołyńskiej. Ale to nie jedyny gest pamięci w Zgierzu. Kwiaty w imieniu mieszkańców złożyli prezydent Przemysław Staniszewski, przewodniczący Rady Miasta Łukasz Wróblewski, sekretarz miasta Robert Chocholski oraz dyrektor Muzeum Miasta Zgierza Robert Starzyński. Nie o zemstę, lecz o pamięć i prawdę wołają ofiary. Te słowa towarzyszyły obchodom osiemdziesiątej drugiej rocznicy Krwawej Niedzieli. Zgierz pamięta o tych, którzy zginęli i tych, których groby wciąż pozostają nieznane.
A na dziś to już wszystko. Ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę. Spokojnego weekendu i do zobaczenia już w kolejnym wydaniu.
W Banku Spółdzielczym w Zgierzu możesz wygrać sto tysięcy złotych.
Warto tu być. Do zobaczenia w naszej placówce.
Załóż konto, weź kredyt lub oszczędzaj na lokacie. Ty też możesz wygrać w naszym oddziale. Załatw to po sąsiedzku.